Jeżeli szukacie coinsów do FIFA World albo FIFA 14 i chcecie zapłacić PaySafeCard albo przelewem, zapraszam do was do sklepu fifashop.pl. Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku przetransferowanych FIFA 14 League. Oczywiście dzisiaj ostatnia liga francuska. No i co? Muszę wam powiedzieć, że wiele z odcinków, które wrzuciłem, spotkało się dość z dużą ilością łapek w dół. Zakładam, że jest to z tego powodu, że albo wam nie pasuje jakiś zawodnik przetransferowany, no albo jakaś inna rzecz. Jeżeli chodzi o moje przegrywanie, tak, zgadza się. Po pierwsze, nie jestem najlepszy w FIFA 14, to już mówiłem i mam nadzieję, że w FIFA 15 powróci mój przynajmniej skill z FIFA 13. No a po drugie, gram, pamiętajcie, zespołami, które nie są jakby wybitne oraz gram nimi po raz pierwszy, więc musicie czasem nie zrozumieć. Tak czy inaczej, koniec tłumaczenia. No i co, zabieramy się za drużynę. Tak czy inaczej, napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tym zespole oraz o tych całych przetransferowanych składach. Czy wiedzieliście, że są tacy zawodnicy, czy nie? No bo mnie to oczywiście interesuje. Zaczynamy od bramkarza Dele. Powiem szczerze, nie było dużo przetransferowanych bramkarzy w lidze francuskiej, no ale ten wygląda całkiem nieźle. No i zobaczymy, jak się będzie spisywał. Jest całkiem wysoki i to mi się podoba. Na lewej obronie mamy nikogo innego jak jak to teraz przeczytać? Znaczy to jest gościu z Nigerii, Echiele. Wy tak pewnie będziecie wiedzieli z Monako. Jak go przeczytać, tak dajcie mi znać w komentarzach. Ja go będę nazywał Elderson. Pięknie, Elderson. Na obronie mamy tutaj oczywiście Davido Luiza, no bo kto by inny tutaj mógł jeszcze wystąpić. Oraz zawodnika Jaja Banana. Musiałem umieścić to, po prostu musiałem go umieścić w tym składzie. Widzicie, jak zobaczyłem, że on jest przetransferowany, to po prostu musiał. Po prawej stronie oczywiście Aurier z PSG. Tych dwóch zawodników <clears throat> z francuskiego najlepszego klubu oczywiście znamy. No i każdy chyba wiedział, że zostali przetransferowani. Na lewej pomocy mamy Alessandriniego, który przyszedł do Marsylii. Na środkowym pomocniku mamy Chantomes, także z Paris Saint-Germain oraz Plasil z Czech. Chyba dobrze to wymawiam. Na prawej pomocy mamy Aite, jako strasznie mało prawych pomocników było przetransferowanych, znaczy ogólnie zawodników na prawej stronie, dlatego ten i tak wydawał się najkonkretniejszy. No i przechodzimy do ataku. Tutaj mamy Traore, który poszedł do Monako, oraz Djibrila Cissé, Francuza, który jest oczywiście w lidze francuskiej. Dobra, i to jest mój skład, który udało mi się stworzyć z przetransferowanych zawodników. Jeżeli chodzi o ilość transferów, mam wrażenie, że Liga Francuska miała ich najmniej. Oczywiście mówię to z doświadczenia FIFA, nie wiem, jak to tak naprawdę tam wszystko wygląda, no ale patrząc po zawodnikach zdecydowanie najmniej tutaj ludzi poszło, oczywiście nie licząc, no ale w sumie największy transfer, jeżeli chodzi o obrońcę, przeprowadzili właśnie ludzie z PSG. Dobra, no to co, zaczynamy mecz, zobaczymy, może tym razem się poszczęści, chociaż Chociaż jaja banana, 52 tempa, będzie ciekawie. No i o, całkiem nieźle to wygląda ten skład. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. No Aubameyang na International, znaczy Man of the Match, nie International, tylko zwykły Man of the Match oczywiście. Reus i Robben, Gundogan, Schweinsteiger, Luis Gustavo, no skład potężny. Cisse, dobry dribbling na razie. Do Traore podaje, podanie do Cisse, zatrzymany, Traore, uderzenie z daleka, ale fatalnie. No ale mamy pierwszy strzał na bramkę z naszej strony. Uderzenie Reusa z takiej odległości nie miało prawa wpaść do bramki. Banana, patrzcie jak, no i to się nazywa siła. Banana rozwalił Reusa. Nie, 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 nie. O matko, ten gol znikąd totalnie. Dawid Luiz się tam pomylił, Schweinsteiger to wykorzystał i nasz srebrny bramkarz nie poradził sobie z tym strzałem. O! O, jak Traore się pomylił, byłaby odpowiedź od zaraz, no ale... O! Traore! Traore! No, przecież tam był... Panie sędzio, serio! Traore! Traore z daleka i czemu on tak niecelnie uderza? Jak popatrzymy na statystyki, to wiem jedno. Strzelać strzelam, ale nie na bramkę. No a Traore zdecydowanie musi poprawić celność. No i o tym właśnie mówię, chociaż całkiem nieźle to wyglądało. Jak dryblował. Dawid Luiz, co ty zrobiłeś? Dawid. Luiz. Cisse, pomyl się Jensen. No, ej, no bez przesady. Ileż robię wszystko, staję na głowie, a ten jeszcze fauluje w takiej sytuacji. No, Dawid Luiz. Teoretycznie można by spróbować strzału. A, dobra, pokuszę się. Matko boska, to był strzał, Dawid Luiz. Alessandrini. Alessandrini. Och, Neuer, cóż za obrona. Djibril Cissé mógł wyrównać to na 1-1. No zobaczymy, jeszcze mamy rzut rożny. No i ucieszą się ci, którzy lubią, jak przegrywam, bo po raz kolejny przegrywam 1-0. No ale zespół przeciwnika był, no nie czarujmy się, o wiele lepszy. Starałem się, robiłem wszystko, ale Traore na pewno nie jest, powiedzmy, wybitnym, celującym strzelcem. Miał parę okazji, Cissé także, No i na bramce jednak spisało się także świetnie. No i tyle. Zobaczmy sobie jeszcze statystyki na koniec. Mój przeciwnik przeważał, jeżeli chodzi, wydaje mi się, w grze całej. No tak jak mówiłem, strzałów może mieliśmy po tyle samo, ale celność mówi wiele. To tyle w dzisiejszym odcinku, dziękuję wam bardzo, mam nadzieję, że ten ostatni odcinek z przetransferowanych wam się podobał. Co byście chcieli jeszcze zobaczyć na przykład w FIFA 14, bo sam się zastanawiam, co bym wam mógł jeszcze pokazać. Dajcie znać. No i co? No i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, do usłyszenia.